Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto Symfonia Rabarbarowo-Truskawkowa. Potrzebować będziemy półtora szklanki mąki pszennej, szczyptę soli, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt, sto mililitrów oleju, może być dziesięć deko stopionego masła, jedno jajko, pół szklanki cukru, łyżeczkę proszku do pieczenia oraz jedną dużą łyżkę kakao. To są składniki ciasta i ciasto należy dokładnie połączyć. A tutaj mam dwadzieścia pięć deko truskawek i mam pół kilograma rabarbaru. Rabarbar pokroję w plasterki, a truskawki również drobno pokroję. I ponadto mam pięć dużych białek, pół szklanki cukru i jeden kisiel czterdzieści gram bez cukru. Białka z cukrem i szczyptą soli ubiję na sztywno i połączę z kisielem. Teraz <clears throat> ciasto przełożę do formy. Forma siedemnaście na dwadzieścia siedem jest wyłożona papierem do pieczenia. Tak jak już wspominałam, rabarbar pokroję w plasterki, truskawki również drobno pokroję. Ciasto podzieliłam na dwie części. Większą część ciasta wyłożyłam do formy. Ja lubię takie nierównomierne ciasto, a tutaj mam pozostawioną drugą część, którą damy na wierzch. Białka z cukrem i szczyptą soli ubiłam na sztywno i połączę z kisielem.
Tak, już mam idealnie połączone. Jeszcze sobie przemieszam. I teraz już będziemy składać ciasto. Rabarbar mam pokrojony w plasterki i wykładam rabarbar na ciasto. Starajmy się, aby cała powierzchnia była pokryta. Jeżeli rabarbar jest zbyt soczysty, należy opruszyć jedną łyżką mąki ziemniaczanej, ponieważ to jest zależne. Mój ten rabarbar jest taki dosyć suchy, nawet widać, więc ja nie dodaję mąki. I teraz wykładamy przygotowaną. Wyrównujemy powierzchnię. To tak wygląda dużo, ale w sumie ta piana beza, ona jest objętościowo duża, ale po upieczeniu ona później troszeczkę opada i jest idealne ciasto. I teraz opruszamy truskawkami wierzch. A na górę dajemy, tak starajmy się, aby te truskawki też miały pokrytą całą powierzchnię, a na górę daję pozostawione ciasto. Ciasto będziemy piekli pięćdziesiąt minut do godziny, w zależności od piecyka. Każdy ma inny piecyk, więc nie można podać jednej temperatury pieczenia, bo każdy ma inny, gazowe inaczej, z termoobiegiem inaczej pieką. Tak, i mamy przygotowane ciasto, które wędruje do piekarnika. Symfonia rabarbarowo-truskawkowa. I tak oto ciasto Symfonia rabarbarowo-truskawkowa jest upieczona. Wierzch opruszę cukrem pudrem, a tak wygląda w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę.